Teraz powiem krótko na temat, jak wygląda proces uwalniania emocji i przejdę do Waszych pytań, więc jeżeli jakieś Wam się narodziły, to możecie już je napisać na czacie. Ok. Jak wygląda proces uwalniania emocji właśnie za pomocą kodu emocji Bradleya Nelsona? Więc najpierw ustalamy cel na sesję i możemy na przykład ustalić problem albo pytamy, co jest na dzisiaj ważnego do uwolnienia, tak? Więc nie musisz przychodząc na sesję mieć już gotowego problemu, tak? Następnie dekodujemy rodzaj emocji, czyli tak jak mówiłam, czy jest to dziedziczona, czy powszechna i tak dalej, jaka nazwa emocji, tak? I oczywiście przypominam, ja używam do tego wahadła. Jeżeli ty sam pracujesz, sama, to ty sobie wybierasz metodę testu mięśniowego, tylko zanim wtedy zaczniesz z tym pracować, najlepiej sobie popraktykować. I teraz mamy już to ustalone i pytamy, czy musimy coś więcej wiedzieć. Jeżeli odpowiedź podświadomości brzmi tak, inaczej, najpierw jeżeli brzmi nie, to znaczy, że uwolnienie tej emocji jest możliwe bez uświadomienia sobie, jaka to jest, jakie miejsce miały wydarzenia, w jakim wieku ciało może to uwolnić. Jeżeli podświadomość odpowiada tak, że musimy, to rozpoczynamy proces dekodowania, czyli zbierania dodatkowych informacji, zaczynamy się bawić w takiego detektywa. Czyli tak, w przypadku odziedziczonych emocji, po kim została odziedziczona, czyli jaki przodek, prenatalna, który miesiąc, możemy sprawdzić, czy od matki, czy od kogoś innego, powszechne, w jakim miesiącu, wróć, w jakim wieku, przepraszam, jakie temu towarzyszyły wydarzenia, jeżeli jest to potrzebne, bo po każdej odpowiedzi pytamy podświadomość, czy muszę coś jeszcze więcej wiedzieć. Jeżeli jest to emocja przejęta, w jakim wieku, od kogo, w przypadku jakiego wydarzenia. Jeżeli jest to emocja wspólna, w jakim wieku, z kim dzieliliśmy tą emocję, z kim dzielimy nadal i jakie było wydarzenie. Czyli mamy te informacje, tak? Szczególnie na pierwszym W sesjach bardzo to jest interesujące i każdy chce wiedzieć jak najwięcej, a później im więcej sesji, tym ta ciekawość jest może troszeczkę mniejsza. I teraz co my tutaj dalej mamy? Mamy tutaj etap uwalniania, czyli uwalniamy poprzez przesunięcie 3 razy, a w przypadku emocji odziedziczonych i wspólnych 10 razy właśnie po meridianie zarządzającym, który przebiega wzdłuż środka ciała, od kości ogonowej przez czubek głowy aż do górnej wargi i on jest połączony ze wszystkimi meridianami innymi w ciele, dlatego daje nam taki dostęp do energii ciała. I teraz robimy to intencją miłości, pomocy, współczucia, tak, także dla siebie. W przypadku intencji działa tu też taki efekt obserwatora, można to odnieść do fizyki kwantowej, czyli jeżeli cząsteczki się zachowują zgodnie z wolą obserwatora, jeżeli tutaj je obserwujemy, możemy przed sesją poprosić siłę wyższą o wsparcie i teraz zaznaczam, że kod emocji ani kod ciała i tak dalej nie jest związany z żadną religią. Tak, mówimy tutaj po prostu o jakiejś sile wyższej i to jest twoja sprawa, w co wierzysz, czy wierzysz i tak dalej. Ale sądzę, że jeżeli masz ochotę, czy pracujesz z energią, to zapewne nie jest ci to obce. Tak, i teraz jeszcze, co jest ważne, po każdej emocji pytamy, czy my możemy dalej uwalniać, dlatego że podświadomość nas chroni, bo pamiętacie piłeczki i arbuzy, jeżeli pamiętacie piłeczki i arbuzy, to Wam przypomnę, że jeżeli my byśmy 10 arbuzów naraz wyrzucili, tak, z tego ciała energetycznego, no to nic by się poważnego nie stało, ale mogłoby być na przykład leżenie w łóżku przez 2 tygodnie, bo tak by cię siekło. Tak, ja też teraz na sesjach od niedawna wprowadziłam taki balans równoważący, gdzie równoważy wszystkie elementy ciała duchowego, fizycznego, wszystkie czakry, półkule mózgu i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu skutki sesji, znaczy skutki tego balansu są takie, że łagodny sobie ten proces wracania do równowagi energetycznej następuje. Dlatego zawsze musimy pytać i jeżeli podświadomość powie, że już na dzisiaj starczy, to wtedy na przykład zajmujemy się na sesji innym rodzajem pracy.
Szczególnie właśnie przy murze serca, tego nie powiedziałam, dlatego że to jest szeroki temat, że jeżeli chodzi o mur serca, to tam może podświadomość nie wyrazić zgodę na uwalnianie muru serca w sytuacji, kiedy na przykład jesteśmy w bardzo przemocowej relacji, czy domu, tak, rodziców mamy i to podświadomość na tyle chce cię chronić, że nie pozwoli ci tego uwolnić, dopóki ty na przykład z tego domu, z tej relacji nie wyjdziesz, tak? Po jakimś czasie, jak zapytamy, odpowiedź może być inna, tak? Ale to może być właśnie przykład, przyczyna. Dobrze, praca na odległość. Pracujemy na odległość, łączymy się energetycznie w czasie sesji i tutaj wchodzi w grę znowu teoria splątania kwantowego, czyli powiązania dwóch lub więcej cząsteczek bez względu na to, jak daleko one się od siebie znajdują. Pracujemy, możemy też reprezentować inną osobę w sesji, pracuję też całkowicie na odległość, czyli w ogóle nie musimy się spotykać, tylko dostaję od ciebie problem, z którym się borykasz, robię, czytam cel do osiągnięcia, tak, i robię sesję i wysyłam ci raport mailem i w ten sposób z niektórymi osobami, które są bardzo zapracowane, również tak pracuję. Jeszcze bardzo ważne jest to, że na wykonanie sesji musi być świadoma zgoda osoby dorosłej, która nie została ubezwłasnowolniona. Jeżeli dziecko jest niepełnoletnie, to zgodę wydaje opiekun prawny i wtedy opiekun może przyjść na sesję, dziecko nie musi być w pobliżu, albo sesje mailowe mogą być. Pracuje się też ze zwierzętami. Ja rzadko pracuję ze zwierzętami, ale miałam już też takie doświadczenia. Podsumowując jeszcze to, co sobie moi klienci cenią, to na przykład, że nie musimy wiedzieć, z czym chcemy pracować, nie musimy niczego opowiadać, jak nie chcemy, nie musimy się retraumatyzować, grzebać i zwierzać. Bardzo fajna metoda dla introwertyków i nadmiernie analizujących i szukających wyjaśnień cały czas. Tak? My wychodzimy poza ten umysł. I ja, słuchajcie, kiedyś pracowałam tylko w coachingu, to właśnie brakowało mi metody, która omija, jak ja to mówię, głowę.
Jeżeli to wideo było dla Ciebie wartościowe, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał.